Obojętnie, czy mówimy o kimś, kto regularnie i ostro trenuje, bierze udział w zawodach, celuje tam w podium, czy też może o kimś, kto tam raz w tygodniu rekreacyjnie wyjeżdża sobie na taką przejażdżkę, żeby się odprężyć. Wszystkich nas łączy jedno, mianowicie przyjemność, jaką nam daje jazda rowerem. Ale żeby ta przyjemność była jak największa i ta zabawa jak najlepsza na rowerze, to potrzebujemy na rowerze przede wszystkim komfortu. Tak, żeby nie nachodziła nas myśl o tym, że ledwo wsiądziemy, już chcemy z tego roweru zsiąść, a wręcz przeciwnie, żebyśmy najlepiej w ogóle z niego nie chcieli schodzić. Jak to osiągnąć? No jest kilka sposobów, które pozwolą nam cieszyć się z jazdy rowerem. Ja dzisiaj spróbuję chociaż kilka z nich wymienić właśnie. Zacząć musimy od podstaw, czyli od roweru. I tutaj ważne są dwie sprawy. Po pierwsze rozmiar, wielkość ramy, żeby nie jeździć na za dużej i na zbyt małej. Owszem, można kombinować, zmieniać coś tam w rowerze, ale to nigdy nie będzie to, co właściwie dobrany rozmiar ramy. Więc to jest punkt pierwszy.
A oprócz tego według mnie ważny jest też rodzaj roweru. Bo o ile można mówić o pewnej uniwersalności rowerów, no bo i szosą pojedziemy gdzieś tam po szutrze i przez las przejedziemy jak musimy i na MTB zrobimy 300-kilometrową trasę, no to jednak mamy teraz taki urodzaj, taki wybór wśród rowerów i wśród ich przeznaczeń, że nie ma co kombinować i należy wybierać ten jak najbardziej nam pasujący, odpowiadający naszym potrzebom. Więc rozmiar roweru i przeznaczenie roweru. Od tych dwóch spraw należy zacząć, jeśli myślimy o komforcie i wygodzie i przyjemności z jazdy. No to dobra, decyzja zapadła, rower wybrany, kupujemy. Teraz tak, jeśli kupujemy w sklepie stacjonarnym, sklep jest dobry, a sprzedawca kompetentny, no to pomoże nam nie tylko w wyborze roweru, ale też w jego wstępnym ustawieniu. Bo to kolejny czynnik, który ma wpływ na komfort i wygodę jazdy. Poprawne ustawienie roweru, czyli wysokość sztycy podsiodłowej, przesunięcie i nachylenie siodełka, ustawienie klamkomanetek. I to wszystko łączy się ze sobą i decyduje właśnie o komforcie na rowerze. Natomiast jeśli kupujemy stacjonarnie, a nie znamy się na tym, no to albo prosimy kogoś, kto się zna, bo zakładam, że jak kupujemy rower, to nasi koledzy już jeżdżą i też chcemy z nimi jeździć. Albo przeglądamy internet, poradników jest pełno, a w sumie to wstępne ustawienie nie jest jakieś skomplikowane i na pewno sobie każdy z tym poradzi. No i w ostateczności zostaje bike fitting. Czemu mówię w ostateczności? No bo raz, że usługa niekoniecznie jest tania. Dwa, że trzeba poświęcić na dobry bike fitting, trzeba poświęcić parę godzin. Przeważnie trzeba gdzieś jechać poza nasze miasto, bo rzadko kto ma tak, że u niego taką usługę oferują. No, czas, pieniądze. Aczkolwiek, jeśli już żadne ustawienia takie domowe, że tak powiem, nie pomagają, to jak najbardziej warto skorzystać i skorzystać z porad fachowca pod tym względem.
Rower kupiony, wstępnie ustawiony, czas na pierwszą przejażdżkę. I co? No i oczywiście jest super. Radość niesamowita, no bo to nowa zabawka. A pod tym względem, moi drodzy, przypominamy jak najbardziej małe dzieci i z nowej zabawki po prostu się cieszymy. A jeśli ktoś wam mówi, że to nieprawda, że nie, co tam, że to tylko narzędzie pracy, to chyba jedynie trzeba współczuć osobie, która traktuje rower jak narzędzie pracy. Bo jeśli nie sprawia ci przyjemności jazda rowerem, no to cała magia z tym związana gdzieś znika. No ale nie mówimy o takich osobach, mówimy o nas, o osobach, które bardzo lubią rowerem jeździć. I jak wspominałem, pierwsza jazda jest super. A super jest dlatego, że z początku ewentualnych, może nie wad, ale niedogodności związanych z nowym rowerem nie zauważamy. Po pierwsze, na nowym rowerze nie zapuszczamy się w dalekie trasy. Jak wiadomo, rower po zejściu z fabryki w zasadzie powinien od razu trafić na przegląd, ewentualnie pojeździć nim gdzieś w najbliższej okolicy, zrobić z 200-300 km i posprawdzać dokładnie wszystkie śrubki ustawienia. Dopiero można myśleć o dalszych wojażach. I dopiero na dalszych trasach, po przejechaniu setek, a może nawet kilku tysięcy kilometrów, okaże się, czy rower w 100% jest wygodny i czy nam pasuje. Bo nawet jeśli z początku wszystko jest cacy i pięknie, to właśnie wraz z przebytymi kilometrami mogą zacząć wychodzić pewne niedogodności. No i co teraz? Co w sytuacji, kiedy nasz nowy, wspaniały rower nagle przestaje być taki wspaniały? Czy źle wybraliśmy? No, w ekstremalnym przypadku, w najgorszym, no, że faktycznie wybraliśmy nie ten rodzaj roweru. Może się nie znaliśmy, sprzedawca nam wcisnął, może kolega ma, jeździ, chwali, polecał, a niekoniecznie dla nas się okazuje być to dobry wybór. No wtedy nie pozostaje nic innego jak sprzedać i kupić to, co nam bardziej odpowiada. Ale zakładając, że wybraliśmy dobrze rodzaj roweru i rozmiar roweru, To mogą być dwie przyczyny niewygody na rowerze. Pierwsza, być może wracamy do jeżdżenia po długiej przerwie lub bardzo długiej, typu, nie wiem, 10, 15 czy nawet 20 lat. Ewentualnie do tej pory jeździliśmy sobie jakąś damką, trekkingiem, rowerem wygodnym, pozycja wyprostowana i przechodzimy na bardziej sportowy MTB czy nawet na agresywną szosę. Wtedy siłą rzeczy organizm musi się przestawić na inną pozycję na rowerze. Jedyne, co możemy zrobić, to rozciąganie i jazda, żeby nasz organizm się do tego przyzwyczaił, zaadoptował. Albo może być i tak, że jeździmy już dłuższy czas i dopiero po tym dłuższym czasie coś zaczyna wychodzić, coś nam nie pasować. I to jest związane z tym, że rowery są produkowane seryjnie, a my jesteśmy różni. Tak w skrócie najprościej mówiąc. Producenci mają jakieś tam określone rozmiary ram. Czy to S, M i tak dalej. I one są przewidziane na pewien przedział wzrostu, czy też długości wewnętrznej nogi. A jak wspominałem, my jesteśmy różni. Mamy różną budowę. I nawet dwie osoby o tym samym wzroście będą potrzebować całkiem innych ustawień na rowerze. Ktoś może mieć długie nogi, krótki tułów, krótkie ręce, albo na przykład odwrotnie. I tu wchodzi do gry już bardziej szczegółowe dopasowanie roweru pod siebie. A wiele osób o tym nie pamięta, nie wiem, może nie wie, że coś takiego można zrobić i niekoniecznie musi to kosztować majątek. I nie musi oznaczać wymiany roweru. Bo takie rzeczy jak wymiana siodełka, które nam nie pasuje, jest niewygodne, czy zmiana gripów na twardsze, czy też miększe, robimy bez zastanowienia, bez problemu. A na przykład już jak przychodzi do wymiany mostka na krótszy lub dłuższy, to sporo osób tego nie robi, jakby nie wiedziało, że można. Tak samo sztycę można założyć bez offsetu, z offsetem. Można sobie zmiękczyć napęd, czy to zmieniając mechanizm korbowy, czy kasetę. Można wybrać szerokość kierownicy, długość ramion korby. To wszystko nam pozwala jak najlepiej dopasować ten seryjnie produkowany rower pod nasze potrzeby.
Ja na przykład kupiłem tą Meridę i z początku, tak jak mówiłem, no było super, ale wraz z pokonywanymi kilometrami i z coraz dłuższymi trasami nagle się okazało, że tak po 100-150 kilometrach gdzieś mi się tam ból w plecach zaczyna pojawiać w dole. No pomagało zatrzymanie się, porozciąganie, no i dalej mogłem jechać. Ale już jakiś sygnał był niepokojący. Tak samo po trasie 200 km czy ponad 200 miałem bardzo zesztywniały kark. Czasami nawet na drugi dzień to jeszcze czułem. W końcu zdecydowałem się na wymianę mostka i założyłem 80 zamiast setki. No i wiecie co? Ostatnio zrobiłem prawie 280 km. Sporo czasu, o przepraszam, sporo czasu w czasie tej jazdy było na lemondce. Zero bólu pleców, ani razu. Zero zesztywnienia karku. No, to był strzał w dziesiątkę. I taka niewielka zmiana. No, koszt mostka wymiany to mnie z 60 chyba parę złotych to wyniosła. Taka niewielka zmiana pozwoliła znacząco poprawić komfort na rowerze. I w zasadzie nagrywam ten materiał po to, żeby powiedzieć tym, którzy jeżdżą rowerem, ale coś im tam nie pasuje, żeby się nie bali dostosowywać roweru pod siebie. Bo to nie wy macie się dostosować do roweru, tylko on do was. Więc nawet jak wybierzecie dobrze rozmiar, rodzaj, jak go nawet dobrze ustawicie, to może przyjść potrzeba właśnie jakiejś korekty. Czy to mostka, czy kierownicy, czy sztycy, czy kasety, czy korby. I nie bójcie się tego robić. Bo dobrze dobrany rower, dobrze ustawiony, na którym czujecie się komfortowo, pozwoli wam z przyjemnością pokonywać kilometry i nie będziecie chcieli z niego schodzić. Piękny dzień. I to w zasadzie tyle chyba z mojej strony. Jeździjcie, cieszcie się i uważajcie na siebie. Cześć!